Dzień dobry, dzisiaj mam taki wspaniały poranek. Wstałam 5:20. Mam odciśnięte wszystko na twarzy, ale tak, była u mnie już rano o 7:00 pani, która do mnie przychodzi i robi mi masaż, stawia mi igły, wymasowała mi całą głowę, zrobiła akupunkturę, więc poszłam za ciosem, właśnie robię sobie peeling, więc jestem w trakcie i myślę sobie, mam jeszcze chwilę, więc co? Idę za ciosem i korzystam. Zaraz sobie zrobię kawę, więc zanim zrobię kawę, to zadziała mi peeling. I to jest coś, co zawsze robię raz w tygodniu. Polecam Wam. Zobaczycie różnicę, jak włosy są pięknie odbite od głowy, jak zupełnie inaczej pracują, jeśli zaczniecie robić systematycznie taki peeling głowy. Jeśli w ogóle ktoś ma taką tendencję, że go troszeczkę swędzi ta głowa, no to idę po maczę, komputer, a to się niech dzieje. Powiedzieć, że jadę na czary mary. Nie wiem, co to ma znaczyć. Akupunktura, żeby mi pomóc z walką z moją alergią. I teraz łączcie się ze mną ci, którzy są właśnie w tym teraz oto wspaniałym czasie, w którym coś pyli, ja nie jestem w stanie funkcjonować. Więc żadne leki na receptę, nie na receptę, nic na mnie nie działa. Nic na mnie nie działa, więc jak ta pani mi pomoże, to ją będę do końca tego wspaniałego sezonu po stopach całować. Nie wiem, już mi wszystko jedno, naprawdę niech już nawet ktoś, bo modlitwy też nie pomagają. <laughs> Może zadziała, nie wiem, tragedia o losie.